Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Będę mówić trochę ciszej, z tego względu, że nagrywam ten film w trakcie drzemki Dali, więc trzymamy teraz wszyscy kciuki, żeby mi się udało cały film nagrać, zanim się obudzi. I dzisiaj witam Was w filmie, którego dawno na moim kanale nie było. W ogóle zakładając kanał, myślałam sobie, że yy, chciałabym, żeby to był taki lifestyle z makijażem. No wtedy mam wrażenie, w tym dwa tysiące siedemnastym to było tak, że ten makijaż tak królował na YouTubie. I jakoś tak wiadomo, inaczej się to wszystko potoczyło. Yy, ale chciałabym dzisiaj pokazać Wam mój yy, codzienny makijaż. Ostatni raz taki film nagrywałam osiem lat temu, nawet sobie sprawdziłam. A w ogóle ostatni film makijażowy na moim kanale to było Get Ready With Me na wesele prawie trzy lata temu, więc myślę, że warto by było wrzucić jakąś aktualizację, także bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania tego filmu i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Nie trudno zauważyć moją piękną szramę na dłoni, więc to jest moja pamiątka walentynkowa. Robiłam z dziewczynami naleśniki i, i przejarałam się patelnią, także przybliżyłam Was trochę do siebie, żeby wszystko było lepiej widać. Spięłam sobie włosy, żeby było mi wygodniej i lecimy z tym. I oczywiście wiadomo, że kluczem do dobrze wyglądającego makijażu jest odpowiednia pielęgnacja i sponsorem dzisiejszego filmu jest marka Health Labs Care. Marka łączy kosmetyki z suplementami diety, aby wspierać naszą urodę nie tylko z zewnątrz, ale także od środka. Zdecydowałam się na współpracę z marką Health Labs Care ze względu na to, że te produkty mają dobry skład, efekty są potwierdzone badaniami, ale co najważniejsze, te produkty są opracowywane z udziałem ekspertów w dziedzinie kosmetologii, trychologii czy dietetyki. I tutaj w ogóle też taka informacja. Na Instagramie już wcześniej obserwowałam doktor Paulinę Ihnatowicz, nie wiedząc, że yy, gdy dostałam produkty, patrzę sobie na opakowanie i czytam. Doktor Paulina Ihnatowicz, dietetyczka ze specjalistością dietetyki klinicznej oraz sportowej, jedna z autorek składów suplementów Health Labs Care. Więc obserwowałam ją nawet nie wiedząc, że jest jedną z autorek suplementów. Także taka historia. A teraz już przechodzimy do pielęgnacji. Zaczynam sobie od serum z serii Glow On. Jest to serum Tetravit z dziesięcioprocentową witaminą C. To jest serum, które nadaje blasku i wyrównuje koloryt cery. Można nakładać na dzień i na noc. No, witamina C jest idealna na dzień, a jak słyszymy tutaj o wyrównaniu kolorytu i o nadaniu blasku, to aż się prosi, żeby nałożyć rano przed makijażem. Serum nałożone i od razu można zobaczyć tutaj efekt rozświetlenia skóry. Uwielbiam. A następny produkt, do którego przechodzimy, jest to rozświetlający krem pod oczy. Jest to krem z kofeiną, czyli coś idealnego dla zmęczonych matek, żeby ukryć te właśnie oznaki zmęczenia. Kremu przed makijażem pod oczy nie nakładam dużo, yy, tylko tak właśnie delikatnie, ale kiedy na przykład jest dzień, gdy się nie maluję, to sobie nakładam tego kremu więcej i sobie go tak nie żałuję.
I ten krem, oprócz tego, że nadaje nam taki delikatne wygładzenie skóry, no to oczywiście dodatkowo poprawia mikrokrążenie, pobudza tę skórę, redukuje oznaki zmęczenia, a tego potrzebujemy bardzo. I od razu też po nałożeniu tego kremu widać, że ta skóra jest taka fajna, rozświetlona. I na sam koniec oczywiście krem również z serii Glow On. Jest to krem regenerujący z peptydami oraz z rozświetlającym prebiotykiem. Jest to krem, który daje takie uczucie ulgi, takiego wyciszenia, on jest taki otulający, wzmacnia nam naszą barierę ochronną skóry. I mimo że tutaj mamy na przykład zapisane, że jest to krem o bogatej formule regenerującej, to nie jest on zapychający, więc on też nada się na makijaż, Boże, nada się na makijaż, no na makijaż może niekoniecznie, ale nada się też bardzo dobrze pod makijaż i nie ma tutaj tego ryzyka, że nam się coś zważy. Po nałożeniu kremu również możemy zobaczyć natychmiastowy efekt. Skóra jest sprężysta, w dotyku jest taka mięciutka, tak jak wspomniałam wcześniej, jest taka, taka otulona, idealnie przygotowana pod makijaż, delikatnie się klei, więc tutaj podkład będzie po prostu idealnie przylegał. Więc przechodzimy już do kosmetyków, do kolorówki, ale zanim to, to oczywiście wspomnę o moim kodzie rabatowym minus dziesięć procent. Tu wyświetla Wam się hasło Kinga Klimczak, także korzystajcie, ponieważ na stronie Health Labs Care dostaniecie nie tylko kosmetyki do pielęgnacji czy suplementy, ale również kosmetyki do pielęgnacji włosów, ciała oraz kosmetyki dla mężczyzn. Także życzę Wam miłych zakupów, no i oczywiście oglądajcie dalej, żeby zobaczyć, jak wygląda mój codzienny makijaż. Przed nałożeniem podkładu nakładam sobie na usta maseczkę Laneige. Najlepsza moim zdaniem gąbeczka do makijażu to jest ta z Ibra. Kosztuje około piętnaście złotych. Jest idealna pod kątem miękkości. Nie za twarda, nie za miękka. Po prostu idealna. Z racji, że jest to film z moim codziennym makijażem, to pojawią się tu kosmetyki, głównie kosmetyki, których używam od lat, które mi się dobrze sprawdzają i są godne polecenia, więc stwierdziłam, że przy okazji pokażę Wam też, czym myję gąbeczkę. Przyjęło się, że do mycia gąbeczki yy, czy pędzelków najlepsze są mydło Protex albo olejek Isana, z czego olejek Isana po prostu tak niemiłosiernie śmierdzi, że tego się nie da wytrzymać. Więc pokażę Wam, czego używam ja. I to nie są produkty typowo przeznaczone pod mycie pędzli i gąbeczek, tylko takie, których używa się też po prostu codziennie, czyli prawie codziennie, bo na przykład tutaj jest żel do mycia ciała i do mycia twarzy z kwasem salicylowym, z ceramidami, z kwasem hialuronowym. Uważam, że każdy szampon oczyszczający fajnie domyje gąbeczkę, ale to jak sobie radzi, to jest rewelacja. To jest szampon taki enzymatyczny, taki dobrze oczyszczający, kawowy z Anwenu i on świetnie domywa gąbeczkę, więc yy, bardzo polecam. Serio, już przechodzimy do makijażu. Boże, czemu ja tak dużo mówię? Okej, więc na zwilżoną i czystą gąbeczkę. Za każdym razem przed makijażem myję gąbeczkę. Nie moczę gąbeczki, która jest brudna. To już jest po prostu rutyna.
Nawet nie myję po skończonym makijażu, ale przed makijażem zawsze ta gąbeczka jest oczyszczona. Przed podkładem używam sobie na szczyty kości policzkowych naprzemiennie dwóch produktów. Albo jest to ten rozświetlacz do twarzy i ciała Power of Glow z A A, to jest by Magda Pieczonka. Nie wiem, czy go dostaniecie w Rossmannie, prawdopodobnie już nie. Ja już mam tutaj taką resztkę i właśnie używam albo tego, albo używam takiego, nie wiem, czy to jest róż rozświetlający, to jest Glowgasm ze Charlotte Tilbury. Jak mam ochotę, tak sobie używam. Dzisiaj nałożę oba, żebyście mogli zobaczyć, jakie dają efekty. Więc tutaj już mam A A. Zaraz nałożę też ten z Charlotte, ale zacznę tutaj najpierw, żebyście mogli zobaczyć, jak się prezentują. I powiem Wam, że próbowałam zrobić podejście do różu. I mam ten róż z kalendarza adwentowego z Revolution. Yy, I czasami jeszcze go nałożę, ale raczej rzadko, bo często mam tak, że po prostu ja... No widzicie moje policzki, ja mam tendencję do tego, że mi po prostu się te policzki różowią, czy jak mi się zrobi ciepło, czy jak się zawstydzę, więc w połączeniu z tym nałożonym już różem to była naprawdę niesamowita bomba, więc raczej, raczej unikam, no nie przepadam za różem, więc faktycznie ten Glowgasm jest fajnym takim odpowiednikiem, bo on jest taki delikatnie różowy, ale jednak bardziej idzie w rozświetlenie, więc tak wygląda właśnie ten z Charlotte. A tak wygląda ten rozświetlacz z A A. No ten z A A jest po prostu, no teraz się wydaje, że to jest takie boom, ale jak przykryję sobie to podkładem, to będzie no dosłownie idealnie. Więc zrobię sobie też po dwóch stronach to samo, żeby mieć ten makijaż mimo wszystko spójny. Teraz to ja mogłabym drogę oświetlać, patrzcie na ten błysk. Nakładam jeszcze troszeczkę tutaj na łuk Kupidyna, ale dosłownie odrobinę i to by było na tyle. Nie używam już teraz i w dalszych etapach makijażu ani bronzera, ani rozświetlacza, ani różu. To jest jedyne, co tak naprawdę wykonuję i to mi w zupełności wystarcza. Następny produkt, do którego przechodzę, jest to mój ukochany podkład z Glam Shopu Upiększacz. Jest on niesamowicie leciutki. Ja tak bardzo lubię lekkie podkłady, że często mam tak, że gdy próbuję przetestować jakiś inny podkład, to mimo, że jest lekki, to dla mnie jest za ciężki. W sensie, no tak lubię takie, no dosłownie minimalizm, żeby dosłownie wyrównać koloryt. Nie lubię mocnego krycia, ciężkiej tapety. No to ma być dosłownie coś takiego delikatnego, więc on tak się prezentuje. No i sam w sobie też daje piękny glow, uwielbiam go. Wydaje mi się, że teraz do filmiku trochę poszalałam z ilością tego podkładu, ale dobra, niech będzie do filmiku. Ogólnie tak, no nie szaleję z podkładem, dosłownie tak jak mówię, żeby tylko wyrównać sobie koloryt skóry. I ten podkład też jest idealny z tego względu, że kiedy chcę gdzieś wyjść, ale tylko dosłownie zakryć sobie te moje biedne czerwone policzki, to nakładam palcami, przyklepuję i on też tak idealnie się wtapia w skórę i nie widać wtedy, że na przykład na czole nie mam, a na policzkach mam. No idealny jest, naprawdę, jak lubicie lekkie podkłady, to musicie koniecznie go sprawdzić. Glamshop, jak wy mi wycofacie ten podkład, to ja się po prostu załamię. Ja już jestem w takim wieku, że jak idę do Rossmanna i szukam jakiegoś produktu, którego używam od lat, jego nie ma, to ja się załamuję.
Nie róbcie tego. Ten podkład ma lekkie krycie, więc w momencie, gdy macie tendencję do tego, że Wam się czerwienią policzki, tak jak na przykład mi, no to to naturalnie będzie gdzieś tam przebijać. I to jest właśnie piękne, że, że no ta skóra wygląda tak naturalnie. Ok, przechodzimy do następnego produktu, którego używam już od lat. Jest to korektor Lovely No More Dark Circles. Po prostu taki lekki, klasyczny korektor. Delikatnie sobie palcami przyklepuję okolice pod oczami. I lecę z korektorem. Ja tutaj ogólnie tak, nie robię trójkątów, kwadratów na twarzy. To jest klasyka. Nakładam po prostu pod oczy takie paski. Nakładam w tym miejscu, gdzie mam lekkie cienie, a dosłownie pozostałością, którą mam na gąbeczce, delikatnie wyjeżdżam do góry, ale bez szaleństw, bo wtedy po prostu wiadomo, że tutaj nam się ten korektor nieładnie zbierze. Dodatkowo jeszcze takie ze trzy ciapki sobie robię na nosie i to by było na tyle korektora. I ewentualnie jak są jakieś gdzieś tam, jakieś niedoskonałość mi wyskoczy czy coś, to wtedy jeszcze sobie tym korektorem tam przejadę, a tak to raczej tyle. O! I tak to wygląda. No i teraz przechodzę do pudru. Jak już słyszycie, dzidzia mi wstała, przy okazji bateria mi mruga, więc tylko nakładam szybko puder i robimy krótką przerwę i zaraz wracam. I wlatuje puder, który od jakiegoś czasu ze mną jest. Jestem w nim zakochana. Jest to Eveline Variete, Variete, właśnie nie wiem jak to się czyta. Yy, transparentny puder sypki. Rewelacyjny jest, bo on nie daje takiego uczucia matu, tylko delikatnie się wyświeca. On ma takie delikatne drobinki. I nakładam go pod oczy i tutaj jadę na dół nosa jeszcze. Tutaj w tym miejscu i na płatku nosa kończę. Z drugiej strony to samo. I też pudru nakładam bardzo, bardzo mało. Potem na brodę delikatnie, bo broda mi się też bardzo mocno wyświeca. Nos. Nos i tutaj między brwiami. I pudruję sobie jeszcze tutaj szyję, po prostu, żeby było wygodnie, żeby mi się tutaj nic nie kleiło, żeby gdzieś tam ten podkład się nie odbił. Resztę twarzy zostawiam, a teraz zmykam na chwilę, wracam do świata rzeczywistego, zająć się dzidzią i wracam do Was za moment. I witam ponownie w świecie internetowym. U Was to była chwilka, u mnie znacznie dłużej. Wracam z kawką, mam zrobioną czarną kawę. Mam nadzieję, że Wy również macie zrobioną kawę, bo nam babom makijaż kojarzy się z tym, że jest makijaż, jest kawka i to jest taka chwila dla nas. I dodatkowo mam jeszcze do picia kolagen. Tak jak Wam wspominałam, marka Health Labs Care dba o nasz wygląd skóry nie tylko z zewnątrz, ale także od środka. Dlatego właśnie mam kolagen Glow Me i tutaj mamy w składzie kolagen niskocząsteczkowy i mamy tu aż, uwaga, pięć tysięcy miligramów kolagenu rybiego i dodatkowo jest kwas hialuronowy sto czternaście miligramów. Jak wiadomo, z wiekiem ubywa w naszym organizmie naturalnych składników takich właśnie jak kolagen oraz kwas hialuronowy.
E, jakoś tak jest, że po dwudziestym piątym roku życia uby, zaczyna ubywać, z tego co pamiętam. A ja mam już dwadzieścia dziewięć, także młodsza nie będę. Dodatkowo w składzie mamy witaminy takie jak C, A oraz E. Witamina C pomaga w produkcji kolagenu, witamina A zapewnia zdrowy wygląd naszej skóry, natomiast witamina E pomaga w ochronie komórek przed stresem oksydacyjnym, a stres wiadomo też negatywnie działa na wygląd naszej skóry. W składzie mamy również ekstrakt z pestek winogron, który wspomaga błonę komórkową przed destrukcyjnym działaniem wolnych rodników. A przygotowanie kolagenu jest bardzo proste. Wystarczy rozpuścić jedną saszetkę w szklance letniej wody. Dodatkowo bardzo duży plus, że ten kolagen nie zawiera cukrów ani dodatkowych słodzików. Także lecimy, moi drodzy, dalej z naszą częścią makijażu i teraz przechodzimy do oczu. Kolejnym produktem, którego będę używać, jest to taka grubsza, beżowa kredka Nude Look z Glam Shopu w odcieniu zero jeden Light Nude. Ja tej kredki używam do tego, że zaznaczam sobie w wewnętrznych kącikach takie kropeczki. Następnie palcami, ja się nie bawię w pędzelki, nie mam na to czasu. Proszę bardzo, palcami sobie delikatnie to tak rozcieram i mam fajnie rozświetloną okolicę właśnie yy, wewnątrz oka. Dodatkowo delikatnie zaznaczam sobie łuk Kupidyna, również rozcieram palcem. I to by było na tyle. Następnie przechodzę do... No i tutaj tak naprawdę mój makijaż, w zależności jak mam ochotę, to wygląda inaczej. I tak, często mam tak, że używam sobie tego przepięknego, złotego, błyszczącego cienia z Eveline i to jest Choco Glamour w odcieniu zero jeden Moon Sparkle. I dosłownie jego można używać w zależności od tego, jak mocny efekt chcecie uzyskać. Ja sobie delikatnie tak przyklepuję palec i chcę mieć tylko delikatne drobinki, dzięki czemu ten makijaż jest taki fajny na co dzień, yy, a nie uzyskuje takiego efektu sylwestrowego. Chociaż kto tam broni na co dzień mieć efekt sylwestrowy. O, i dosłownie tak sobie delikatnie dociskam i jak to pięknie wygląda w słońcu, czy nawet w sztucznym świetle. Krok, który bardzo często robię w swoim makijażu, czyli podkreślenie linii rzęs. Uwielbiam ten efekt i używam do tego albo brązowego cienia, albo kredki. Aktualnie używam do tego kredki z Glam Shopu Long Lasting w odcieniu Szara Kawa i robię sobie takie delikatne ruchy przy samiuteńkiej linii rzęs, bo nie chcę grubej kreski, ja chcę taki delikatny efekt, żeby to tak było niewidoczne. Robię sobie takie delikatne ruchy właśnie kredką, następnie pędzelkiem albo palcem, no najczęściej jest to palec, delikatnie sobie to rozcieram, żeby to jeszcze bardziej było takie, wiadomo, wtopione w tą powiekę. I uzyskujemy przez to taki też naturalny efekt, jakbym miała pomalowane oko cieniami. Patrzcie, jaka jest różnica. Następnie maluję sobie górną linię wodną i lubię też pomalować sobie dolną linię wodną. A w momencie, gdy chcę uzyskać taki mocniejszy efekt, to tę dolną linię wodną tak maluję, żeby sobie też najechać troszkę na dolne rzęsy i potem znowu właśnie używam palca i rozcieram.
I też mi się robi taka fajna, delikatna mgiełka. I tak to się prezentuje. Jak chcę jeszcze mocniejszy efekt, to lecę z eyelinerem i mój eyeliner, którego używam od lat, to jest Eveline Celebrities. Mam wersję brązową oraz czarną. Z tym, że ten eyeliner ma to do siebie, że w momencie, gdy mam taki dzień, że łzawi mi oko, no to przy tym, przy tym jak mam ogonek zrobiony, mam wyciągniętą kreskę, no to zdarza mi się, że mi się po prostu w tej kresce robi dziura. Więc jeśli macie do polecenia taki świetny, najlepiej w pędzelku, trwały eyeliner, który się właśnie nie zmywa pod wpływem łez, to dajcie mi znać w komentarzu, będę bardzo, bardzo wdzięczna. No jeżeli oko już mam tak naprawdę zrobione, to następnym krokiem jest tuszowanie rzęs i od lat używam właśnie tego combo, czyli pierwszy jest taki biały tusz z Eveline, to jest teoretycznie odżywka, ale ja to właśnie traktuję jako taką bazę do pod tusz. Tuszuję sobie rzęsy, najpierw właśnie tą bazą. Robię to z lusterko mam mega daleko, więc mam nadzieję, że zrobię to dobrze, bo przeważnie mam lusterko bardzo blisko, przy samej twarzy. Dobra, tak to <laughs> wygląda w pierwszej warstwie. Następnie przechodzę do ukochanego tuszu. Uważam, że Eveline ma najlepsze tusze. Jest to Eveline Celebrities z taką szczoteczką silikonową w kształcie klepsydry. I od samej nasady rzęs wyciągam ku górze. U mnie też efekt yy, podkręcenia tych rzęs, uniesienia będzie jeszcze lepszy z tego względu, że robię sobie laminację rzęs, co jest po prostu, och, genialne. Zresztą zobaczcie sami, jak pięknie otwiera to oko. I tym, co mi zostało na szczoteczce, tuszuję sobie, brawo, <laughs> tuszuję sobie dolne rzęsy. Dobra, lecę z drugim okiem i wracam do Was za chwilę. Wydaje mi się, że ten tusz mi już wysechł, także sobie go zdrapię. To już chyba nie trzeba mówić, bo każdy o tym trąbi w, w social mediach, że jak tusz, jak się uciapkacie tuszem, to pozwólcie mu najpierw wyschnąć. W ogóle kocham w internecie to. Mamy teraz takie śmieszne czasy, że każdy się uznaje za ekspertów. I czasami natrafia się na jakieś rolki, na przykład na Instagramie, że ktoś pokazuje super tip na coś i ja mam takie, Boże kochany, że to jest, te osoby tak to przedstawiają, jakby one odkryły ten tip, który już dawno krąży w internecie. Czy Wy też to zauważyliście? Jesteśmy już na finiszu, moi drodzy. Wiem, bardzo Was zagadałam, ale już kończymy. Teraz przechodzimy do brwi. Używam kredki z Wibo, która zwie się Feather Brow Creator w odcieniu zero dwa Dark Brown. Z jednej strony jest spiralka, a z drugiej strony mamy taką precyzyjną, cienką kredeczkę, za co bardzo ją lubię. Więc przechodzimy. Ja tutaj nie robię nie wiadomo jakich tam cudów, w ogóle też nie używam na przykład żelu do brwi, kiedyś używałam. Żadnych żeli, żadnych mydełek, po prostu tak o, delikatnie sobie te brwi wyrysowuję. Bardziej tak skupiam się na tym, żeby po prostu domalować Włoski tam, gdzie chciałabym, żeby były. Na przykład ta brew jest super, natomiast przy tej brwi ja tutaj notorycznie mam taką dziurę, gdzie mi po prostu nie chcą rosnąć włoski. Więc nawet jeżeli z domu wychodzę w delikatnym makijażu, dosłownie minimalistycznym, że tylko rzęsy maluję, to sobie tak uzupełniam właśnie tę kreskę jedną tutaj. Ten jeden dosłownie włosek. No i w ogóle jak widzicie, moje brwi przeszły dosyć dużą metamorfozę, porównując do filmiku sprzed ośmiu lat, gdzie tam miałam brwi na pół czoła, takie grube. Teraz mam brwi cienkie i powiem Wam, że dużo bardziej taki efekt wolę, bo mam wrażenie, że ta twarz jest taka, taka inna, taka bardziej napięta, taka wyciągnięta. Po prostu z automatu wydaje mi się, robi się taki naturalny lifting twarzy, kiedy te brwi są takie cieńsze. Lubię ten efekt bardzo. Tutaj mamy brew przed, a tutaj jest brew po. Także tak delikatnie po prostu sobie ją uzupełniam. Ostatnim krokiem w moim makijażu są usta. Oczyszczam sobie mokrą chusteczką i to już daje w ogóle bardzo dużo. Ale ja mam tak, że gdzieś na przykład szybko idę, to no najczęściej po prostu wlatuje jakiś błyszczyk, jakiś balsam do ust, coś takiego, żeby po prostu mi się te usta ładnie, ładnie błyszczały. Kiedy mam, kiedy mam tego czasu trochę więcej, ale nie chcę malować całych ust, biorę sobie kredkę i dosłownie tylko maluję to i to. Ponieważ w przeszłości miałam całkiem sporo pryszczek, przez to mam teraz zanik czerwieni wargowej właśnie w tym miejscu. Yy, I, i dosłownie robię sobie tylko taki delikatny, delikatną poprawkę, żeby te usta no, były takie pełni, pełniejsze. A jeśli chcę, a jeśli chcę pomalować... Ona wiecie, co ona robi? Ona zaczepia mnie w ten sposób, a jak się obracam do niej, to się uśmiecha do mnie z takim: mama, patrz jak ja ci przeszkadzam. <laughs> Daria! Ej! Ej! <laughs> O matko święta, popłaczę się zaraz. A jeśli mam czas i ochotę na to, by pomalować całe usta, to wygląda to u mnie tak, że sięgam po konturówkę i tutaj, jeżeli chodzi o kolor, to jest chybił trafił, co mi się dosłownie trafi w ręce, bo ja mam tak, część konturówek jest w torebce, część konturówek w kosmetyczce, a jeszcze część konturówek w łazience w szufladzie, no więc dosłownie co mi się trafi w ręce, po to sięgam. I tutaj mam akurat konturówkę z Lovely w odcieniu dziewięć, więc lecę z tą konturówką i delikatnie sobie te usta zaznaczam, dlatego że ona jest dosyć ciemna. Następnie palcem sobie to rozcieram, żeby efekt był delikatniejszy. I nakładam pomadkę i to jest sześćset dwadzieścia siedem Cool Teddy z Maka. I pomadkę też, no w zależności od efektu, najczęściej robię tak, że po prostu sobie tak o de, nie po zębach Kinga, nie po zębach, delikatnie sobie ją tylko tak o Dociskam, tak jak gąbeczkę. Nawet jak nakładam mało pomadki, to odciskam ją, bo to robi bardzo du- dużą robotę. I na koniec biorę sobie jeszcze tę beżową kredkę, którą używałam do wewnętrznych kącików i delikatnie czyszczę sobie. I wszystko palcem jadę. <laughs> Oczywiście, na, jeżeli już robię ten makijaż na gdzieś wychodzę, to robię to wszystko w pięć razy szybciej. <laughs> Ale na potrzeby filmiku, wiadomo. Z racji, że teraz mamy okres wiecznej zimy, no i te usta są jakie są, w moim przypadku wysuszone, to lubię na matową pomadkę nałożyć sobie trochę jakiegoś błyszczyku albo balsamu. Następnie odcisnąć nadmiar o chusteczkę i przez to mamy taki fajny efekt właśnie nawilżonych ust. I w ciągu dnia to jest spoko, bo ja sobie po prostu dokładam delikatnie. Nawet jak te usta wcześniej maluję, to lubię sobie środek zostawić niepomalowany, przez co później po prostu nie widać, że się ta pomadka brzydko zjada. No i dokładam sobie, dokładam jakieś pomadki nawilżającej i te usta wyglądają cały czas na takie, takie odżywione. Tak prezentuje się mój codzienny makijaż. No ja ogólnie tak mam, że na co dzień się raczej nie maluję, ale jeżeli już gdzieś wychodzę, to tak najczęściej ten mój makijaż wygląda. Także dajcie znać w komentarzu, jak Wam się ten filmik podobał. Mi się super go nagrywało, bo mogłam wrócić do takich dawnych czasów YouTube'a, kiedy właśnie gdzieś tam w ten makijaż się bawiłam i takie filmiki nagrywałam. Pamiętajcie, moi drodzy, o kodzie kingaklimczak, który daje Wam dziesięć procent rabatu na stronie Health Labs Care i oczywiście pamiętajcie o subskrypcji kanału. Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!